Siema, widzę, z tej strony Papuga i myślę, że możemy zrobić serię trochę też lekko z Pets GO, bo fajna gierka, więc dlaczego by nie. No a Cheese TD kończy się seria wtedy, kiedy zdobędę jeszcze dwie legendy, to wtedy przestanę jakoś tak bardziej nagrywać, bo teraz tak często nagrywam tego Cheese TD, ale przestanę, widzę, trochę tak aż często nagrywać, właśnie Cheese TD, jak będzie tego, jak zdobędę te dwie legendy jeszcze. No ale no, jak zdobędę, to dalej będę nagrywać, ale mniej po prostu, strasznie mniej, nie? No na przykład w tygodniu raz, nie? No na przykład, nie? Teraz mówię przykład. Może czasami nawet dwa razy w tygodniu, no zobaczymy, jak to jeszcze będzie, ale z Pets GO ciągle gra jest przecież update'owana, tak samo jak Cheese TD. No tak samo jak będą update'y, będę nagrywać Cheese TD, ale Pets GO ciągle jest update'owana co tydzień i jest więcej co do robienia trochę. Nie jest aż tak nudna jak już Cheese TD, jak się już dużo gra, więc no jakby wiecie. No ale dobra, no zawsze mogę teraz serię skończyć z Cheese TD i trochę mniej nagrywać, no ale no myślę, że jeszcze jak zdobędę jeszcze jedną legendę, to wtedy może skończę robić tak często odcinki. Ale dwie legendy jak zdobędę, to na pewno, ale jak jedną, no to może, nie? Więc mówię. Ale dobra. Widzowie, <laughs> trafiłem ostatnio Diamond Dragona 4, 1 na 475 milionów. To jest prawda, bo 52 tysięczny mój roll to był. Ogólnie mam już 60 tysięcy. I ogólnie, no to jak coś, to kosztuje 1 milion tak naprawdę gemów. Tylko po prostu gra, no jakby to powiedzieć, widzowie, no gra ma coś takiego, że jak wychodzicie i wchodzicie, to value tego peta się jakby zmniejsza. Tak samo tego i tego i tego. Każdego peta tak się zmniejsza, nie? No to jest pet, którego nie trafiłem, tylko kupiłem sobie. To był strasznie duży błąd według mnie. Ale no tutaj trafiłem, tutaj trafiłem, tutaj trafiłem, tutaj. Taki mam teraz EQ. Takie mam EQ. No mój boost przez to ma 50% <laughs> ogólnie, widzowie. <coughs> Więc no. I możecie się teraz zapytać, dlaczego nie mam tego zamiast tego, bo to i tak nie daje większego boosta. Zobaczcie. Widzicie, dalej da jeden sam boost, a to jest przeze mnie trafione, więc wolę tak mieć. I tego chcę sprzedać, no mogę zrobić giveawaya, no ale fajnie, żeby przynajmniej trzy osoby, no bo to nie ma sensu, widzowie. Jak jedna osoba napisze, nie? No ogólnie na stronie dużo mam rzeczy i tak dalej. O, koktajl mogę... Nie, dobra. <laughs> I tak mam chyba koktajl teraz odpalony. Nie, nie mam. No i dupa. Jak nie mam, widzę, koktajla odpalonego, to nic nie zrobimy w tym odcinku, wiecie?
Dobra. Ogólnie mam praktycznie wszystkie już upgrade'y, tylko ten i ten mi brakuje. Nawet te zagemy też mam, widzowie. No ogólnie, ja mam szczerze mówić, no to ten Pentarol jest porąbany, że 5 petów naraz wam wdropi, no ale gra to, co dopiero jest stworzona chyba, ma już chyba z miesiąc, no ale już jest pay to win, no. Już jest pay to win totalnie. Ale według mnie właśnie ludzie, którzy wydawają mega dużo robuxów właśnie na Game Passy, na przykład z Ultralakiem, to właśnie mają mniejsze szanse na wydropienia. Nie wiem, czy to jest serio, ale no tak mi się przynajmniej wydaje, nie? Ale no, jak wydają na przykład na tego Forever Packa, ja właśnie go kilka razy kupiłem. Stąd miałem właśnie kilka Instant Lucky czwórek. I dlatego właśnie mi wydropiły takie pety. Ale i ten już wam pokażę. To było na ostatnim odcinku na Papuga Plus. A to było na odcinku, na bez właśnie odcinka. Ale dosłownie gdy wstawiłem ten odcinek na Papuga Plus koncie, no to dosłownie 5 7 minut chyba później mi wydropiło to. Bez potki wtedy jeszcze, nie? Więc no. Czekajcie, już wam pokażę, jak wyglądało, jak wydropiłem najlepszego peta, czyli na razie tego. Diamond Dragon, dobra. Patrzcie, jak to wyglądało, nie? To było <laughs> zarobiste. Ogólnie no to mój cel to jest huge w tej grze. W tej grze to jest mój cel huge. Po prostu. No ale tak to wyglądało ogólnie, jak teraz widzieliście. No to było porąbane. Mega się ucieszyłem, jak ja to zobaczyłem, ale dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. No, mi brakuje tylko te dwie rzeczy do zrobienia. No i ogólnie, jak już zrobię te dwie rzeczy, no to zbieram chyba tam 2,5 biliona, bo to jest maksymalne, jak ulepszycie w levelingu, już wam pokażę. Jak ulepszycie tutaj na Ultimate Vaulta, to tak, 2,5 biliona i to jest max coinsów. I wtedy sobie nazbieram, żeby mieć na kolejny update. Wiecie dlaczego? Bo to jest logiczne, że kolejny update będzie miał takie rzeczy, że to jest kurna hit, rozumiecie? Więc no. Tak naprawdę nie musiałbym robić tych hoverboardów, ale no miałem już zrobioną jedną rzecz. Miałem zrobioną jedną rzecz.
Miałem po prostu w Halloween nie grałem, nie? W Halloween nie grałem jakoś. Mi najlepsze jest to, że ja właśnie Halloween przeszedłem dosłownie w jeden dzień. W jedną godzinę, sorry. Jedną godzinę po update'cie z Halloweenem. Bo mi po prostu wydropił coinbag. To, no wiecie jak, o. Widzicie, o takie coś mi wydropiło z 1 milionem i po prostu zrobiłem wszystkie tego oprócz jednego. Oprócz jednego, które kosztowało 2 miliony, więc no. Ale ogólnie no to wszystko mam i nie robiłbym tych hoverboardów, jakbym wtedy grał na Halloweenie, bo mi się po prostu nie chciało grać, żeby robić tych hoverboardów i tak dalej, więc no odpuściłem wtedy. No i nie próbowałem tego zrobić za 2 miliony tego. No ale dobra, jeśli chodzi tutaj, no to na razie jakby próbuję ej, właśnie. Nie wiem, mam to na maksie i tak długo to się robi, widzowie, naprawdę, przysięgam. Czekajcie, może? Najwyżej sobie kupię, nie? Jak jedno mi coś tego, nie? 9 milionów właśnie miałem. Słabo, ej! Nie stać mnie jeszcze na to, dobra, okej. Na potion trójkę mnie stać przynajmniej. Chyba mnie nie stać. Albo mnie stać. Czekajcie. No, ja mam dużo tego w ogóle, co jest? Czekajcie. Ej, mogę zrobić jedną chyba, tak. No, mogę zrobić jedną, no bo więcej nie dam rady. No, nie dam rady więcej. No ale jedną instant luck trójkę? Zostanie mi jeszcze tyle, no to dużo mi zostanie. No i mamy, dobra, mamy trójkę, widzowie. Możemy zrobić chyba dużo jedynek. Nie, nie możemy. Nie możemy, bo mamy za mało baterii, żeby zrobić mega dużo, nie? Właściwie ile ja mam tego, nie? No a dwójkę, czekaj. Czekajcie, czy mamy, żeby zrobić mega dużo dwójek? Tak, ej, mamy, widzowie. U, Clown Cat. Clown Cat. Dobra, no może być. Zamiast Instagram jedynek. Ale dobra, to jest fajne ogólnie, tylko ja noc tego przecież nie robiłem i dalej nie. Ja tego noc nie robiłem i dalej no. Więc to jest porąbana. Dwa Rainbow Dice'y. No akurat, akurat, widzowie, akurat nie. Dobra, jedną, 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 jedną. Mamy dwójki jeszcze, mamy trójki. Dobra.
Jest coś fajnego. 31 milionów! 1 na 31 milionów, widzowie, co jest? Dobra, no i mamy. No i mamy. Szkoda, że nie tutaj, ale no <laughs> okej, zarobiście. Cieszę się, fajnie. To było new w ogóle. Bo dopiero co, no, w ogóle weszło właśnie. Dopiero co weszł ten pet. Wszedł? No wszedł do gry. O, okej, fajnie. Okej, fajnie, żeby to wydropiło, bo jest koktajl. A potrzebuję koktajla, widzę. No, z koktajlem o wiele lepiej wydropiło ogólnie też, nie? Dobra, ale no widzowie, mamy zarąbisty odcinek <laughs> już, zarobiście. 31 milionów. No dużo się tutaj dzieje. No, fajny update ogólnie wszedł do Pets GO. No okej, jakby szkoda, że nie lepsze, no ale no co, no nie mogę narzekać, no to jest zarąbiste, nie dość, że nowe do indeksu, to jeszcze kupna, no. Dobre mega, nie? Dużo coinsów dostałem. No fajnie, fajnie. Ewidentnie fajnie. Teraz chcę wiedzieć, czy byśmy dali radę teraz. Ej, właśnie! Czekajcie, czy byśmy teraz dali ogólnie zrobić na... Dali radę zrobić na czwórkę jedną? No w sumie to się tego nie przekonam, bo tego, no ale... Ej, dalibyśmy radę, ale z tymi, nie? Z tymi byśmy dali radę. Ej, właśnie, przecież my możemy trochę pokupywać, bo mamy dużo gemów, dobra, czekajcie, odbiorę to, widzowie. Odbierzemy sobie to i lecimy troszkę pokupywać tych petów na Trading Plazie, nie? Bo i tak dużo, dużo nie mam co do robienia tutaj. Mam tylko te hoverboardy do unlockowania i nazbierać na kolejny update. A no, opłacałoby się tamto też robić, bo lepszy pecik też by był fajny, nie? Dobra. O! Czekajcie, bo mamy jeszcze super skrzynkę. Ale czekajcie. Dobra, trudno. Już raz miałem tutaj na 500 tysięcy i mega dużo razy na 100 tysięcy i raz na 50 tysięcy. Więc no, by the way. I właśnie, miałem rebirfa, widzę, zapomniałem wam o tym powiedzieć, miałem rebirfa. Tak, miałem rebirfa, mega fajnie. Cieszę się z tego nawet, że miałem rebirfa, bo no dużo mi on nie dał, ale myślałem, że przynajmniej będzie jakiś na przykład, że razy dwa mam zdobywanie coinsów, w sensie, no nie wiem, szybciej mi teraz XP będzie lecieć i że właśnie też jakiś właśnie multiplayer coinsów, no. Multi-coins, po prostu, że no bardziej coinsy mi da. No, <laughs> no nieważne.
Z tego co wiem, to nawet teraz już pety są tanie. A, stać mnie na jedną, ale nie będziemy kupować, myślę, że... Więc no. Spróbujemy zdobyć takie... Ej, to ja kupił, bo tego nie mam, ale wiecie co? Próbuję to sam sobie zdobyć. Próbujemy jak najtańsze wyłapać te za milion, nie? Żeby mieć, wiecie, do tego. Jak najtańsze za... Jak najtańsze, nie? Myślę, że najbardziej ludziom Kitsune Fox i ten Colorful Dragon i Hydra ta. Axolot Hydra, czy jak? Nie wiem, co to jest. Ogólnie. O, nie ma. Okej. Już nie jest available. No spróbujmy, spróbujmy, widzowie. Czekajcie, bo pijem. Dwa. No okej. Niech będzie. Tego nie mam, więc mógłbym kupić. Tego też nie mam, mógłbym kupić, ale po co? Nie będę, widzowie, tracić hajsu. Widzę, że chłop ma dużo tych potek. No nie, bo myślę, że my sami możemy tak zrobić. W sumie kupując tej, to wyjdzie nam o wiele taniej, bo 10 takich petów, wiecie, nie? 10 petów ogólnie tych 1 milion, to właśnie macie tego, nie? Także najwięcej, żeby dużo tego było, a nie, że mało. Chciałbym, żeby mega dużo tego było. Od razu, nie wiem, na przykład z 50, kupię za 50 koła nawet. Ja pierdzielę, jedna, nie? Ludzie sprzedawają chyba te, które nie wydropili właśnie, bo ja nie mogę chyba tych, co nie? No, nie można tych, co wydropiliście. Jak to nie jest przeze mnie wydropione, a nie... A, powyżej chyba 10 miliona to jest. Chyba tak to działa. Nie wiem, według mnie trochę zrobili gówno. W sensie trochę gówno, że tak spadły ceny, nie? Nie wiem, no niech takich dużo mi da, nie? Bo chcę za jednym od razu kupić, nie wiem, na przykład 20. Ja pierdzielę, to się nawet nie opłaca.
No dobra. Milion albo powyżej miliona po prostu. Muszę mieć takie pety, nie? No. Dobra, zobaczmy widzowie, jak z tym Kitsune Foxem. 1 za 2,5. To się tak widzowie nie opłaca. No przysięgam, no. I dlaczego nie ma takiej masowej ilości? No, aha. No niech będzie na mas... Nie, dobra, no to już jest, przepraszam bardzo, ale zdzierstwo, no. 3,5 koła. No i coś chyba posrało, no. To już akurat było zdzierstwo. To już akurat było zdzierstwo, naprawdę. Mi to no brakuje. Mi tego brakuje. Nie, chyba mi nie brakuje. Dobra, kupię, tani jest. Ja wiem, czego mi brakuje. Broomstick. Nie. Nie. Aha. No to. Autokliker. Dobra, no ja wiem, jaką on ma moc, no to. To. Tego mi brakuje. Dobra, mam nadzieję, że będzie normalna cena, a nie 1 bilion. Jezu, jak mnie to wnerwia, że ludzie serio myślą, że ktoś im to kupi za taką cenę, no. No, ostatni raz to szukam najwyżej, później się kupi. No mi na razie, jeśli chodzi o milion, no to tego mi brakuje, nie? 25 koła! Wiecie co? Chyba to kupię, nie? Bo nie wiem, no. Dobra, chyba jednak nie, jeszcze raz. Do 3 razy sztuka to już ostatni raz będzie.
Dobra, zobaczmy. 1B, 1B, 1B 800. No przecież to jest na jakiś multikont. Nie, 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 nie. To przecież wygląda, jakby miał chłop cheaty na tego, cheaty na tym, nie? O, dobra. Fajna cenka. Kupuję, dobra. Do 3 razy sztuka zadziałało. Tego nie mam, ale nie będę tego kupować. Ja próbuję przeważnie sam trafiać, ale no. Jak już nie mogę trafić tego, jak już nie mogę, po prostu nie mogę, no to kupuję. Dobra. 9 minut, dobra. Ogólnie jakbym teraz miał charge'a, nie? To widzowie, byśmy tyle kurna zrobili tych potek. Patrzcie. Widzicie? Byśmy zrobili. Ale no nie mam charge'a. Bo nie pomyślałem o tym od razu, więc... No trudno. Dobra, mamy 217 milionów. To nie jest tak mało, widzowie. Dobra. Chłop ma banana! Banana jest 1 do 999 tysięcy ogólnie. Jezu, 1 do 999 milionów. Gdybyście chcieli wiedzieć. Czyli tak naprawdę ten typ, ten, który ma niby 37,5 miliona najlepsze, to tak naprawdę to powinno być 1 na 1 bilion, bo to ma 1 na 990 milionów. 999 milionów, ale specjalnie jest napisane 3 pytajniki. No, wiecie, skąd to wiem? Tylko dlatego, bo się domyślam z tego, z Pets GO Modded po prostu, bo jak wejdziecie sobie w Pets GO Modded, to na przykład niektóre Pets GO Modded właśnie mają 999 milionów. Przez co po prostu możliwe, że im się coś zepsuło z pluginem na Pets GO właśnie i po prostu i pisze, ile banana ma tego, nie? No ale ciekawe, że on ma 3 pytajniki, no. Tym bardziej, że 3 pytajniki, nie 2, nie? Tym bardziej, widzowie. No, super skrzynka, nie? Ale bym teraz się wnerwił, jakbym wleciał w ten portal, nie? Przysięgam. Dobra. Ciekawe, ile z tego dostanę. Pewnie 60 milionów. I to szybko idą te końce, szybko. Ledwo co gram 20 minut i już mam tyle. No to wiecie, to nawet dużo, nie?
Dobra, 47,5 miliona, okej. O Jezu, jak mnie to widzowie wnerwia, że te hoverboardy są tak drogie, nie wiem, naprawdę powinien być jeden hoverboard, który serio kosztuje 1 bilion, ale jest mega ładny, jak na przykład to, bo to jest najładniejszy na razie hoverboard z tych wszystkich. Serio, nie? Według mnie. No dobra, widzę, no trudno. Ale ogólnie no myślę, że to na tyle z tego odcinka. Możecie zasubskrybować i zlajkować ten film. Oczywiście też zachęcam do zasubskrybowania mojego drugiego kanału, który będzie w opisie. Ech, no i ogólnie, jak chcecie, no to napiszcie mi, z jakiej gry jeszcze na przykład nagrać, ale nie akurat na tym kanale, no chyba że wam się i mi spodoba, to wtedy będę robić z tego też taką mini serię. Ale dobra, no, co teraz mogę powiedzieć? Nic. Dobra. Myślę, że możecie już iść sobie oglądać innego youtubera, jak oglądniecie ten odcinek po prostu, no bo to już 20 chyba 5 minut ten odcinek trwa, więc no.